W czasach, gdy wszystko wydaje się proste i dostępne na wyciągnięcie ręki, mamy rosnący odsetek ludzi, którzy cierpią na muszoholizm. Niby żyje nam się łatwiej niż kiedyś, ale ciągle zmuszamy się do czegoś, cały czas walcząc przede wszystkim ze samym sobą. Jak rozwiązać ten problem, aby nie być jedną z tych osób i jak zrozumieć mechanizmy sterujące naszą motywacją, ale nie tylko to. Właśnie o tym wszystkim porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Siła Zdrowia to podcast, w którym rozmawiam na temat sprawdzonych przeze mnie sposobów na poprawę zdrowia, mądry i efektywny trening, konkretne i trwałe zmiany w stylu życia, Twojego nastawienia i sposobu myślenia. Zapraszam do kolejnego odcinka. Łukasz Dmytrowski.
Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy.
Dzień dobry, z tej strony Łukasz Dmytrowski, trener, przedsiębiorca i autor. Jak zwykle gorąco zachęcam Cię do subskrypcji, polubienia mojego podcastu w Twojej ulubionej aplikacji. A dzisiaj kolejny ciekawy temat, który fascynuje mnie od lat, czyli temat naszej psychologii, naszego zachowania, szczególnie w kontekście treningowym, bo jest to oczywiście tematyka najbliższa mojemu sercu, a także od 10 lat jestem z nią oczywiście związany zawodowo. Tak więc bez zbędnego, no wiadomo czego, zaczynamy. W takim razie na początek przypomnę to, co w poprzednim odcinku poruszyłem, no bo oczywiście jest to druga część dwuczęściowej, że tak to nazwijmy, mini-sagi, <laughs> czyli w poprzednim odcinku rozmawialiśmy na temat tego, jak bardzo ważne są szczegóły, jak bardzo ważne jest to podejście nasze takie, które my gdzieś tam prezentujemy, czasami świadomie, czasami niepodświadomie, czasami będą to jakieś sytuacje, które mogą być poza naszą kontrolą, tak nam się przynajmniej wydaje, ale jednak gdzieś tam głęboko tkwią w naszym ciele, w naszym organizmie, może bardziej w naszym mózgu. I mówiliśmy sobie właśnie troszeczkę więcej na temat świadomości, podświadomości, jakichś naszych przekonań, tych takich podstawowych rzeczy, które rzeczywiście wpływają na to, jak się zachowujemy i czy będziemy rzeczywiście dane zachowanie kontynuować. Więc warto wrócić do tego odcinka numer 152. Jeżeli masz ochotę, to przesłuchaj najpierw tamten i wróć do tego, albo na odwrót, nie powinno to robić bardzo dużej różnicy. Tymczasem kontynuujemy sobie tutaj z naszym dalszym rozwinięciem, można tak powiedzieć, tematu, czyli właśnie tego, co dzisiaj zamierzam powiedzieć. Pora na kolejne wskazówki, które mam nadzieję też będą bardzo pomocne, a jak są, to oczywiście namawiam do tego, żeby zostawić jakiś ślad, gdzieś udostępnić, przynajmniej komuś powiedzieć o tym, no bo zawsze robi to dużo roboty dla mnie i ułatwia moje życie, bo jak mam świadomość tego, że ludzie tego słuchają, oczywiście poza tym, że widzę statystyki, to fajnie by było gdzieś zobaczyć jakiś ciekawy komentarz, jakąś wiadomość być może, więc namawiam do tego serdecznie jeszcze raz i lecimy. Dobrze, tak więc co sprawia tak naprawdę, że zmuszasz się do treningu, że przestajesz być zainteresowany danym procesem, bo nie tylko tyczą się te wszystkie rzeczy oczywiście treningów, można tutaj się kłócić, czy jest to tak naprawdę stricte taki sportowo-zdrowotny, można to nazwać podcast dzisiaj, odcinek, ale nie jest to najważniejsze, bo ważne jest to, że właśnie gdy coś ludzie zaczynają, to często tego nie kończą, często się poddają w połowie ścieżki i zaczyna się to robić coraz bardziej widoczne dla osób, które rozumieją, jak ten proces działa, gdy przeanalizujemy ich podejście. Tak jak powiedziałem przed chwilą, to nie w zeszłym tygodniu, <laughs> ale w tym tygodniu właśnie będę rozmawiał o tym, że siła tkwi w szczegółach. Więc tak na dobrą sprawę można byłoby powiedzieć, że szczegóły, czyli nawet można tu jeszcze się pokusić o to, że to są te podstawy, na których nie powinniśmy polec. To jest najczęstszy błąd, który popełniają ludzie, którzy czują, że zmuszają się do tego, że coś robią. I jeżeli nie potrafisz się łapać na tych prostych błędach i cały czas wmawiasz sobie, że na przykład coś jest trudne, cały czas powtarzasz, że czegoś nie umiesz, że nie masz czasu, to może tutaj być pewnego rodzaju bariera właśnie w tobie. Najczęściej, gdy rzeczywiście ludzie poddają się, przestają robić to, co robili wcześniej, to spróbują eksternalizować ten problem, czyli zwalać go, brzydko mówiąc, na coś, co jest od nich niezależne. I człowiek, który przejmuje za swoje życie odpowiedzialność i właśnie taki, który odnosi sukces, który nigdy nie musi się zmuszać do niczego, to jest człowiek, który to rozumie, który wie, że tak naprawdę wszystko, prawie wszystko, bo wiadomo, ktoś się może kłócić, że pogody nie kontrolujemy, że posunięć jakichś tam rządowych i tak dalej. To oczywiście jest prawda, bo nie wszystko ode mnie zależy, ale wszystko w moim świecie, w moim wyimaginowanym, w moim wyobrażonym, w moim świadomym, w moim podświadomym, w pewnym stopniu ode mnie zależy. No wiadomo, że jesteśmy współzależni w jakimś tam procencie od innych i od świata i od tego, w jaki sposób wybraliśmy, że będziemy żyli, ale to, co się dzieje, to tak naprawdę jest zawsze jakiś efekt tego, co wybraliśmy wcześniej lub jakiś efekt jakiejś decyzji, która zapadła i nie zawsze jest tak, że wszystko to, co się dzieje dzisiaj, to nie jest nasza, można to nazwać nie wina, ale odpowiedzialność, bo nie lubię tego słowa wina, to jest takie trochę głupie. Gdy obarczamy się winą, to tak jakbyśmy już mieli za chwilę sobie sami wybaczyć i można to zrobić, wtedy jesteśmy, no można to powiedzieć, rozgrzeszeni, tak? I czujemy, że okej, no trudno, zrobiłem, było, minęło, ale to jest moja wina, tak? Przyznałem się do tego, ale że przyznałem się, to też można powiedzieć sprawia, że odczuwam mniejszy ból związany z tym, co się stało. A w zasadzie ten ból tak naprawdę jest nam potrzebny, bo my powinniśmy nadal mieć świadomość, że ten ból będzie powracał, będzie obecny, a to, że się poddamy, nie sprawi, że on się zmniejszy, tylko wręcz przeciwnie, najczęściej będzie rósł, będzie się powiększał, będzie powodował kolejne konsekwencje, kolejne negatywne jakieś sytuacje lub trudności, więc tak na dobrą sprawę musimy zacząć od tego języka, którym się porozumiewamy sami ze sobą, bo jeżeli jest on negatywny, Jeżeli ciągle nam w głowie ta druga osoba, którą sami jesteśmy tak na dobrą sprawę, podpowiada, że nie zrobisz tego, nie podniesiesz tego, nie wskoczysz tam, nie wejdziesz po tej linie, nie podniesiesz tej sztangi, nie możesz iść na trening, nie masz czasu, musisz zrobić to, musisz zrobić tamto. To niestety będziesz prędzej czy później ofiarą tej swojej własnej gadki, która sprawia, że oddalasz się od celu i efektywnie musisz się zastanowić, jak to mówi wielu takich typowych lub mniej typowych jakichś guru, coachów, nie nazwijmy to jak tam sobie chcesz, ktoś może mnie czasami tak nazwać, ale to nie ma znaczenia. Mądrych ludzi, czasami bardzo mądrych, którzy powiedzą ci, że jeśli nie zaplanujesz swojego sukcesu, no to skazujesz się na porażkę, tak? Taki niby już frazes w dzisiejszych czasach, każdy to słyszał po milion razy, a większość ludzi jednak nadal tkwi w tym samym miejscu, nie zmienia tych podejść swoich, nie szuka swojego własnego skutecznego sposobu na to, żeby rozwiązać te problemy, które mają, tylko cały czas gdzieś tam biadoli, narzeka, marudzi. No i od tego marudzenia, wmawiania sobie, że się nie da, naprawdę nigdy nic się nie zmieni. I zawsze będziesz tą ofiarą, która przyjdzie, pewnego dnia powie, trudno, nie udało mi się, ale wybaczysz sobie, bo to normalne i bardzo zdrowe i polecam tak robić w sprawach, w których rzeczywiście nie masz kontroli nad daną sytuacją. W tym przypadku jednak to ty jesteś odpowiedzialny za to i to, że samemu sobie powiesz, że nie udało się, no to nie jest żadnego rodzaju wymówka na przyszłość. Oczywiście to zadziała wstecz i będziesz przez chwilę czuć się gorzej, potem zaraz lepiej, ale tak na dobrą sprawę, jeżeli nie poeksperymentujesz troszeczkę ze swoimi jakimiś tam problemami, jak z nimi zawalczyć, jak to zrobić, żeby one na tobie nie wywierały takiego wpływu, kontroli, jakieś takie zachowania zautomatyzowane, które wiele osób posiada, nie usiądziesz i nie przemyślisz tego, nie zastanowisz się troszeczkę głębiej nad tym, dlaczego tak się dzieje, że poddajesz się po pewnym czasie i nie znajdziesz tego swojego właśnie skutecznego sposobu jakby rozprawiania się z tymi problemami, no to zawsze będzie jak takie kółko, będziesz krążyć w jakiejś orbicie, w kółko się poruszać, najczęściej raz w prawo, raz w lewo, raz do środka, raz na zewnątrz, a nie będziesz do końca przekonany o tym, czy zmierzasz w dobrym kierunku, czy w złym, więc po pewnym czasie ci się to znudzi. To jest normalne. Ludzie szukają jakiegoś konkretnego celu, po coś powinni to, co robią, robić. Czyli jeżeli jest to trening, no to musisz sobie nadać temu treningowi sens, jakiś głębszy, większy, nie tylko jakieś tam podniesienie 100 kg w martwym ciągu, które szybko osiągniesz, czy 500, no bo tego możesz nie osiągnąć i się niepotrzebnie frustrować, tylko coś, co będzie poza tym samym fizycznym aspektem. W jakiś sposób musisz do tego dotrzeć swoją głową. Dla mnie przez już ostatnie 10 lat jest to po prostu zdrowie. Żeby monitorować swoje zdrowie, potrzebuję narzędzi takich jak ćwiczenia, a każde ćwiczenie, które wykonuję, ma jakiś cel bardziej już przyziemny. Jeżeli jestem w stanie go zrobić, no to wiem, że moje ciało jest zdrowsze, bardziej lub mniej w takim sensie. Jeszcze są inne oczywiście sposoby, można sobie robić wyniki krwi. Oczywiście nadwaga jest pewnego rodzaju wskaźnikiem, że to zdrowie nie zmierza w dobrym kierunku, więc tak naprawdę mamy tutaj bardzo szerokie pole manewru, no ale nie o tym przecież dzisiaj miałem mówić. Więc idziemy dalej, bo drugą rzeczą, którą musisz robić, żeby właśnie przestać zmuszać się do czegokolwiek, do treningu szczególnie, to jest takie podsycanie ognia, które musi cały czas tam do pieca trzeba dokładać, bo jeżeli masz piec na przykład w domu, już mało kto ma, a pamiętam jak u moich dziadków stał jeszcze kiedyś, oj, to dawno było, <laughs> w każdym razie tam nie dało się załadować tak dużo, żeby na całą, nie wiem, tydzień albo miesiąc wystarczyło, tak? Tak samo działa każda inna rzecz. Jeżeli potrzebujemy do czegoś paliwa, a do treningu potrzebujemy takiego paliwa nie tylko fizycznego, ale również mentalnego, tak jak widać, bo jeżeli go nie mamy, no to się zniechęcamy i przestajemy, to to paliwo musimy skądś dostarczyć. Skądś musimy tą energię posiadać, żeby powiedzieć, kurde, mam to w dupie, idę. Mimo wszystko czuję się jak jakiś, nie wiem, osioł, w ogóle nie wiem, co tam się dzieje, nie mam pojęcia, jak się tam poruszać, ale pójdę i spróbuję znaleźć rozwiązanie. Albo nie wiem, nie chce mi się, bo się źle czuję, ale wiem, dlaczego się źle czuję, na przykład coś tam zjadłem, albo nie wiem, ale pójdę, dowiem się, co się dzieje, dlaczego ja się źle czuję. Być może muszę z kimś to skonsultować. Może ktoś jest mądrzejszy, kto wie lepiej ode mnie, kto mi doradzi, kto tak, weźmie za to pieniądze, ale powie, słuchaj, to i to i to wyrzuć ze swojego jadłospisu lub o tej i o tej porze nie jedz tego, albo nie rób tego czy tamtego, czy to czy tamto, jeżeli chodzi o trening, może i pomaga, ale nie tobie, bo w twoim przypadku jesteś taki czy taki, masz taką czy taką budowę, nie jest to wskazane. I być może właśnie jesteś jak ten taki robotnik, który gdzieś tam w tej fabryce przekłada śrubki i dokręca, ale może na złej linii stoisz, może jeszcze nie znalazłeś tego swojego powołania, może to nie skręcanie tych śrubek jest twoim powołaniem, tylko jakaś inna praca w tym samym zakładzie nawet może to być, więc nie ma co się tutaj martwić, trzeba to odnaleźć, trzeba tą energię swoją gdzieś tam znaleźć to, co lubisz robić, znaleźć to, co ci sprawia radość, ale przede wszystkim to, co napędza cię w taki sposób, że wiesz, że przynosi ci nie tylko satysfakcję, taką chwilową radość, ale spełnienie tej wewnętrznej potrzeby, tego twojego celu, którą dla mnie, tak jak powiedziałem niejednokrotnie, jest bycie zdrowym przez całe życie. I tutaj kryteria oczywiście techniczne też są wyznaczone, dlatego nie jest to tylko taki frazes, że być zdrowym, bo bycie zdrowym jest ciężko określić, ale bycie też bardzo sprawnym człowiekiem dodatkowo i tutaj już mamy całe pole manewru, jeżeli chodzi o ćwiczenia, o jakieś ruchy, które jesteśmy w stanie wykonać, to oznacza, że jesteśmy sprawni, a zdrowie monitorujemy sobie znowu w różne inne sposoby, tak? Więc taka energia, którą chcemy dostarczać, przede wszystkim trzeba pamiętać jedną bardzo ważną rzecz. Ona nie może pochodzić z zewnątrz, czyli nie może być ktoś naszym motywatorem, tak jak to często gdzieś tam w internecie stało się bardzo popularne, że są tak zwani jacyś tam powiedzmy influencerzy, czy jacyś tam inni motywatorzy, którzy zachęcają nas, robią to z nami, poświęcają się oczywiście, gratyfikacji też w tym wszystkim szukają, bo to jest normalne, ale koniec końców jest to coś, co jest tak naprawdę takim trochę teatrzykiem, bo gdy nam odbierzecie tego naszego guru, szamana, czy jak go tam nie nazwał, to wtedy przestajemy się ruszać jak te pacynki w teatrze, takie, no można powiedzieć, nagle ubywa z nich życia, uchodzi życie, bo nie rozumiały do końca, co robiły, one tylko naśladowały tego swojego tutaj guru, który nagle odszedł i co ja mam robić? Ja nie wiem, po co ja to robiłem dotychczas, To jeżeli nie dowiem się tego, to nie pomoże mi tu ktoś z zewnątrz. Ja muszę wiedzieć to sam. To musi być we mnie, to musi być mój powód, mój własny, nie czyjś inny, albo zaadoptowany w taki sposób, że o co chodzi? Mój to znaczy niekoniecznie mój taki, że ja go wymyśliłem od zera i całkowicie zaprojektowałem, ale on ze mną w jakiś sposób, jak to się mówi, rezonuje, czyli sprawia, że ja czuję te takie wibracje, czuję tą gęsią skórkę, czuję to takie poczucie, że tak, robię to, bo zdecydowałem, bo wiem, że warto, bo to nie będzie zmarnowany czas, więc warto poszukać sobie tutaj jakichś też źródeł tego typu motywacji. Taka umiejętność naprawdę się przydaje, żeby na poziomie takim realnym, już codziennym, życiowym, nie do końca zawsze o tym myśleć, tym największym celu, ale szukać jakichś takich właśnie innych sposobów, które być może przechytrzą trochę nas samych, czyli oszukujemy się poniekąd, ale w dobrym celu, no bo jednak koniec końców jest to celem tutaj zachowanie tej regularności, tego reżimu, że tak to nazwijmy brzydko, bo właśnie, no może to jest złe słowo, nie powinienem go używać, bo właśnie ono się źle kojarzy, jeżeli będziemy nazywać swoje treningi, swój system, gdzieś tam jakiś harmonogram dnia reżimem, no to już samo przez się podpowiada nam, że chcemy tego jednak uniknąć, no bo przecież nikt nie lubi żyć w reżimie żadnym, to jest bez sensu i będziemy szukać wyjścia z tego reżimu, a jak nazwiemy to sobie, nie wiem, jakimś tam po prostu planem na cokolwiek, no najlepiej, żeby to miało własną nazwę, no to będzie to nas budziło taką, można powiedzieć, dziecięcą ciekawość, żeby odkrywać, jak zrobić, jak te puzzle poukładać. Jeżeli byśmy dali dziecku jakąś grę, jakąś zabawkę, to ono nie przerwie, nie przestanie tego robić, dopóki nie znajdzie rozwiązania. No tak działa nasz umysł, jeżeli wiemy, że chcemy coś osiągnąć. Wręcz nawet możemy rezygnować częściowo z takich rzeczy, na których poprzednio nam zależało, ale nagle okazuje się, że ta druga rzecz stoi wyżej w hierarchii i my musimy to zrobić. To tak właśnie jak z dziećmi. Jeżeli jest jakaś zabawka, którą dziecko dostanie, jeżeli jest jakaś właśnie rzecz do zrobienia, na której w tym momencie jej umysł się zafiksuje, tego dziecka, to nic nie powstrzyma tego dziecka, żeby to zrobić. Taka właśnie ciekawość, która powinna być w nas całe życie, nie tylko przez okres ten taki do wieku powiedzmy lat 18, niektórzy mogą powiedzieć 21 i tak dalej, nieważne. Nieważny jest sam wiek, ważniejsze jest tutaj to, czy ty potrafisz sobie to wzbudzić w każdym wieku, w każdym momencie twojego życia, bo od tego będzie bardzo wiele zależało, bo jeżeli nie potrafisz, no to prawdopodobnie właśnie się poddasz na którymkolwiek etapie, bo nie będzie w tobie tego takiego poczucia, że coś jeszcze tam było, że coś można zrobić, że coś więcej jest do odkrycia, że to tak jak taka gra komputerowa, w której skończyły się poziomy, levele albo serial, który już wiesz, że oglądasz ostatni odcinek. No jeżeli człowiek już wie, zdaje sobie sprawę, że jest w końcowej fazie swojego życia i czuje to, przeczuwa, ale dodatkowo podświadomie sobie podpowiada, no to prawdopodobnie szybciej troszeczkę od nas odejdzie. Tak samo jest z tym treningiem, jeżeli ciągle w kółko sobie, wracając tutaj do tej właśnie, do tych szczegółów, do tego wmawiania sobie, że coś idzie w danym kierunku, jeżeli ty będziesz tak sobie podpowiadać w swojej głowie, no to to jest tylko taka tak zwana samospełniająca się przepowiednia, do której prędzej czy później dojdzie, więc trzymaj to w sobie, nie pozwalaj, żeby to wygasło, ten ogień musi być podsycany w różny sposób, odnajdź swoje własne metody, żeby ten ogień podsycać każdego dnia tak naprawdę, zrób coś małego, nie musi to być dużo, nie musi to być zaraz trening, ale jakaś mała aktywność, żeby dać sobie sygnał do mózgu. Ja tutaj jestem panem losu, ja kontroluję to, co się ze mną dzieje i nikt nie ma wpływu na to, czy ja zrobię to, co postanowiłem lub nie, chyba że jest to coś, nie wiem, co miałoby rzeczywiście zmienić cały świat, no to wówczas potrzebujemy pewnie jakiejś zewnętrznej pomocy. Ale mówimy tu cały czas o tym, żeby się nie zmuszać do treningu, więc to moim zdaniem jest w 100% zależne od ciebie, od twojej głowy i nikt nie może tego zmienić. No ale mówiąc jeszcze o innych rzeczach, które mają wpływ na to, czy ty właśnie będziesz się zmuszać, czy nie będziesz się zmuszać, no to można powiedzieć taką ostatnią rzeczą, o której chcę powiedzieć, jest to, że wiele osób powtarza, że trening czyni mistrza, tak? I tutaj często jest to zgubne. Tak naprawdę, jeżeli robimy trening, to musi on być mistrzowskim treningiem, czyli musi być przemyślany, musi być mądry, nie jakiś na łapu capu, byle co, pierwszy lepszy, tam system chwycony z internetu, jakaś reklama wpadła i nawet bez zastanowienia idę, po prostu to robię, bo to wszystko nie będzie miało ani rąk, ani nóg tak naprawdę, tak? Oczywiście można próbować zajeżdżać się i robić w kółko to samo, ale tak jak tam znany cytat mówi, robienie tego samego w kółko i oczekiwanie innych efektów, no to jest po prostu szaleństwo. I tutaj takim robieniem tego samego będzie nieprzemyślany trening, będzie trening, który jest po prostu taki zautomatyzowany, nie będziemy w niego głową zaangażowani. No i oczywiście musimy sobie powiedzieć, że tak, musimy iść na trening, nawet jak nam się nie chce, bo to jest warunek konieczny, żeby dawać bodziec organizmowi od strony fizycznej, ale też pokazywać swojemu własnemu umysłowi, że to my rządzimy i nawet gdy coś sprawia, bo to często bywa tak, że są to jakieś reakcje fizjologiczne, trochę gorzej się czujemy, coś może źle zjedliśmy, nie wyspaliśmy się, coś co jeszcze w naszej kontroli jeszcze nie leży, a powinno, sprawia, że mamy lepszy lub gorszy humor, nie chce nam się iść na ten trening i trzeba tutaj sobie jasno powiedzieć, że warto byłoby wtedy usiąść, zastanowić się, przemyśleć, jakie to są czynniki, co się dzieje, co sprawia, że rzeczywiście tak jest, że mi się nie chce tam iść i wtedy wyeliminować to lub zmienić to, co robimy źle. Na przykład właśnie sposób odżywiania, bardzo duży wpływ ma sposób i miejsce, gdzie śpimy, w jaki sposób regenerujemy się, to gdzie pracujemy, wszystko, wszystko ma na to wpływ, więc tak na dobrą sprawę ten odcinek pewnie mógłby kilka godzin potrwać, a nadal bym mówił o tych rzeczach, które wpływają na to, co się dzieje na sali treningowej, czyli jeżeli chcesz mieć nad tym kontrolę, to również musisz zapanować nad tym, co się dzieje w pozostałych sferach twojego życia.
Nie może być tak, że po prostu sobie wszystko tam się toczy i wali, pali tak naprawdę, a ty rzeczywiście idziesz na trening, no bo masz określony cel. Ten cel zawsze będzie na jakimś priorytecie i jeżeli masz coś, co jest bardzo, bardzo gwałtowną zmianą w twoim życiu, jakieś wypadki, wydarzenia, które się dzieją, no to oczywiście przez chwilę może nastąpić taki moment, że nie będziesz w ogóle uczestniczyć w tych treningach, ale to wszystko ma być jakby tylko i wyłącznie tymczasowy stan, a nie taki trwały, permanentny, który właśnie wtedy, gdy my nie kontrolujemy tego, co się dzieje dookoła, może zaistnieć. No dobrze, a co zrobić, żeby ten stan nigdy nie zaistniał, a być może właśnie tylko w takich chwilach wyjątkowych? No to jest to powtarzanie sobie, dlaczego zacząłeś, po co to robisz, po co to kontynuujesz, dlaczego warto. No i też znalezienie ludzi, którzy są do ciebie podobni. I jeśli przebywamy w towarzystwie ludzi, którzy są zupełnie inni, mają zupełnie inne cele, mają zupełnie inne potrzeby i priorytety, no to bardzo mało szansa jest na to, że będziemy kontynuować to, co sobie gdzieś tam jako taki bardziej, można powiedzieć, ekstremalny sport wybraliśmy wtedy. No i jest to proste, to zawsze jesteśmy jakąś wypadkową kilku osób, z którymi przebywamy i mniej lub bardziej oddajemy to, odzwierciedlamy w taki sposób, jak się zachowujemy. I tyle. Więc jeśli chcesz być osobą, która jest na jakimś określonym poziomie, chodzi, trenuje, zapisz się do klubu, gdzie są tacy ludzie. Proste jak drut. Jeśli chcesz być osobą, która zarabia trochę więcej, musisz zacząć zadawać się z ludźmi, którzy zarabiają trochę więcej. Proste. Ale nie zawsze każdy wie, jak to zrobić. Oczywiście nie mówię tutaj tego, bo nie wszystko jest takie proste i trzeba, tak jak powiedziałem już nie jeden raz, znaleźć swój własny sposób, ale wydaje mi się, że to nie o to chodzi, żebym ja podpowiedział Ci konkretną metodę, tylko żebyś zaczął myśleć o tym, coraz częściej poświęcał trochę więcej czasu na to, żeby ten Twój trening był bardziej świadomy, a wówczas nie będziesz się borykać z takim problemem jak zmuszanie się do treningu. Wydaje mi się, że mógłbym jeszcze na ten temat gadać pewnie godzinami, jednak tutaj postawimy sobie kropkę i jeśli masz jakiekolwiek pytania, to wal śmiało, mój e-mail to lukasz@silazdrowia.com, a tymczasem dodaj mój podcast do swoich ulubionych i dziękuję Ci za odsłuchanie.
Take you there
Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Po więcej zapraszam na stronę siłazdrowia.com.
like it was the first time. Do you remember? Can I take you there?
Do usłyszenia!
Back to when we felt like this was forever. Can I take you there?